Mam na imię Hanna Kowalczyk, mam 32 lata, jestem architektką wnętrz i mieszkam w Warszawie. 3 lata temu moje życie rozpadło się w jeden wieczór, ponieważ moja siostra Klara ukradła mi mężczyznę, którego miałam poślubić. Wciąż pamiętam zapach powietrza tamtej nocy. Lawenda z ogrodu, pieczone brzoskwinie z kuchni, wino oddychające na kredensie. To była wigilia mojej imprezy zaręczynowej. Dom moich rodziców w Zakopanem lśnił lampkami ogrodowymi i gwarem rodzinnym, a ja unosiłam się w chaosie z poczuciem czegoś niemal świętego. To był mój moment, nasz moment. Adam i ja byliśmy razem przez 4 stabilne, pełne refleksji lata. Był uprzejmy, wyważony, łagodny w sposób, który sprawiał, że czułam się przy nim bezpieczna. A potem przyszedł pęknięcie. Weszłam do domu, by wziąć szal. Korytarz był przyciemniony, dom ucichł w tym miękkim momencie przed zachodem słońca. Wtedy ich usłyszałam. Dwa głosy, ciche, zbyt bliskie. Jeden śmiech, zadyszany. Skręciłam w stronę gabinetu, boso na drewnianej podłodze, niepewna dlaczego mój żołądek ścisnął się tak gwałtownie. Tam byli. Mój narzeczony Adam, moja siostra Klara. Jego ręka spoczywała na jej talii, jej palce muskały kark. Szeptali coś, czego nie słyszałam, ale ich twarze były tak blisko, tak znajome, tak naładowane emocjami, że odebrało mi oddech. Nie zauważyli mnie od razu. Stałam jak zamrożona, patrząc, jak pochylają się ku sobie, jakby mnie nie było, jakby to nie ja budowałam życie z nim, jakby nie ufałam im obojgu. Gdy w końcu mnie zobaczyli, żadne nie powiedziało słowa. Pokój był cichy, bez krzyków, bez przeprosin, tylko cisza i dźwięk czegoś we mnie, co się zawaliło. Tamtej nocy wszystko się zmieniło. Gdybyś zapytał mnie wtedy na ganku, z drżącą ręką, z ogrodem pełnym roześmianych gości za mną, czy wierzę, że kiedykolwiek znów poczuję się całością, powiedziałabym nie. Ale oto jestem, 3 lata później. I kiedy weszłam na rodzinną kolację z mężczyzną, którego naprawdę poślubiłam, i zobaczyłam, jak Klara zastyga na jego widok, wiedziałam, że niektóre rzeczy nie muszą być wypowiedziane na głos, by zostały usłyszane. Tydzień przed imprezą zaręczynową życie wydawało się niemal filmowe. Przyjechałam z Warszawy do domu rodziców w Zakopanem. Dom, w którym dorastałam, ze skrzypiącym gankiem, bluszczem wijącym się wzdłuż rynien, dźwiękiem nucenia mamy podczas gotowania, otulał mnie jak stary koc. Nie był doskonały, ale był znajomy, ciepły. Klara oczywiście była już tam. Zawsze pojawiała się wcześniej, zaproszona czy nie, i wplatała się w środek wydarzeń. Moja młodsza siostra była typem osoby, która przyciągała uwagę bez wysiłku. Promienna, błyskotliwa, ktoś, kogo zauważasz, nawet jeśli nie chcesz.
Dorastając, ludzie mówili, że jesteśmy przeciwieństwami. Ja byłam cicha, refleksyjna, zawsze planująca każdy krok. Ona była głośna, elektryzująca, jak iskra, która nigdy nie gaśnie. Kiedyś myślałam, że się równoważyłyśmy, już w to nie wierzę. Dorastanie z Klarą było jak chodzenie po linie. Była 2 lata młodsza, ale zawsze w centrum uwagi. Gdy miała 10 lat, rozbiła moje ulubione ceramiczne naczynie, bo chciała zobaczyć, jak się rozpadnie. Mama tylko westchnęła. Ona jest taka twórcza, Hanno. Gdy ja w wieku 14 lat spędzałam noce nad projektami na konkurs plastyczny, Klara dostawała pochwały za swoje spontaniczne rysunki, które rzucała na stół bez wysiłku. Ludzie mówili, że jej energia jest zaraźliwa, ale dla mnie była wyczerpująca. Czułam się jak tło dla jej blasku, zawsze sprzątająca jej bałagan, zawsze ustępująca, by mogła błyszczeć. Kiedy poznałam Adama, myślałam, że znalazłam kogoś, kto widzi mnie, naprawdę mnie. Był spokojny, cierpliwy, słuchał, gdy mówiłam o projektach wnętrz, o marzeniach o własnej pracowni. Wydawał się bezpieczny, jak kotwica w moim chaotycznym życiu. W pierwszych dniach przed imprezą Klara była zaskakująco pomocna. Rozmawiała z kwiaciarką, wysyłała mi palety kolorów, nawet pojechała po ulubioną whisky Adama. Pamiętam, jak powiedziałam mamie, miło, że jest. Mama uśmiechnęła się za szybko. Ona po prostu cieszy się twoim szczęściem. Chciałam w to wierzyć, ale były momenty, subtelne, dziwne. Sposób, w jaki ręka Klary spoczywała na ramieniu Adama, gdy się śmiała. Wewnętrzne żarty, których nie rozumiałam. Spojrzenie, które wymienili przy stole, które sprawiło, że skóra mi cierpła. Widziałam to wszystko, te mikroskopijne zdrady, ale je przełykałam, przekonując siebie, że jestem paranoiczką. Klara zawsze była kokieteryjna. Adam po prostu czuł się swobodnie z moją rodziną. To przecież miłość, prawda? Ufanie, nawet gdy instynkt krzyczy, by tego nie robić. Noc imprezy nadeszła szybko. Przyjaciele i krewni zapełnili nasz ogród, popijając wino pod jabłoniami. Muzyka płynęła z głośnika Bluetooth, który Klara uparła się użyć. Miałam na sobie jasnozieloną sukienkę, o której Adam kiedyś powiedział, że podkreśla moje oczy. Wyglądał przystojnie, nawet nerwowo, jakby to naprawdę coś dla niego znaczyło. A mimo to nie mogłam pozbyć się uczucia niepokoju. W połowie wieczoru, pomagając mamie rozstawić dodatkowe talerze na deser, zdałam sobie sprawę, że zostawiłam szal w domu. Temperatura spadła, na ramionach pojawiła się gęsia skórka, więc wślizgnęłam się przez kuchnię do cichego korytarza. Wtedy usłyszałam głosy, ciche, zbyt bliskie. Śmiech Klary, zadyszany, znajomy. Skręciłam w stronę gabinetu, a tam byli. Adam zbyt blisko, ręce Klary w jego włosach i ciała pochylone ku sobie, jak magnesy przyciągane z przeciwnych biegunów.
Czas nie zwolnił, zatrzymał się. Nie mogłam się ruszyć, nie mogłam mówić. Patrzyłam na coś, dlaczego nie miałam słów. Prywatny świat, który nie miał mnie obejmować. Nie zauważyli mnie od razu. W tych sekundach niewidzialności czułam wszystko. Każde kłamstwo, każde zignorowane ostrzeżenie, każdy moment, który tłumaczyłam sobie jako paranoję, ułożył się w okrutną, doskonałą układankę. Gdy Adam w końcu się odwrócił i mnie zobaczył, jego twarz wykrzywiła się w mieszance winy i przerażenia. Klara tylko zamrugała. Nie było westchnienia, przeprosin, tylko cisza. Cofnęłam się powoli. Moje kroki nie odbijały się echem. Nawet deski podłogowe zdawały się mi współczuć. Na zewnątrz impreza trwała, śmiech, muzyka, brzęk kieliszków do szampana. Nikt nie wiedział, że właśnie straciłam przyszłość. Nie zostałam na pożegnania. Spakowałam się przed świtem, zostawiłam kartkę na kuchennym blacie, potrzebuję czasu i wymknęłam się w szary poranek, nie budząc nikogo. Wróciłam do Warszawy, a moje mieszkanie wydawało się inne, mniejsze, bardziej samotne. Ściany odbijały echo w sposób, którego wcześniej nie zauważałam. Zdjęłam zdjęcia zaręczynowe, schowałam je do pudełka po butach i zakopałam pod zimowymi płaszczami w szafie. Usunęłam wszystkie zapisane wiadomości, zablokowałam numer Adama, wyciszyłam imię Klary wszędzie, gdzie się pojawiało. Ale były rzeczy, których nie mogłam wymazać. Zapach jego szamponu na starej bluzie, dźwięk śmiechu Klary, teraz ostrzejszy niż szkło w mojej pamięci. Nie mówiłam nikomu, co się stało. Ani współpracownikom, ani bariście, który znał moje imię i zamówienie. Rzuciłam się w pracę. Długie dni w biurze projektowym, późne noce nad poprawkami wizualizacji, których nikt nie wymagał. Wyczerpanie stało się tarczą. Jeśli byłam dość zmęczona, nie musiałam myśleć, czuć. Tygodnie mijały, potem miesiące. Moje życie stało się mechanicznym rytmem. Praca, dom, sen, powtórka. Ale w głębi duszy coś we mnie tęskniło za czymś więcej, czymś żywym. Pewnego piątkowego wieczoru, niemal 6 miesięcy po tym, jak wszystko się rozpadło, dostałam zaproszenie na otwarcie galerii w centrum. Lokalny artysta, którego mgliście pamiętałam z dawnych znajomości z uczelni. Prawie nie poszłam, ale coś we mnie, może upór, może duma, nie pozwoliło, by moje życie stało się jeszcze mniejsze. Tam zobaczyłam jego, Michała Nowaka. Był wyższy niż pamiętałam, z cichą elegancją w sposobie, w jaki stał, ręce w kieszeniach, ramiona rozluźnione, jakby nic nie mogło go poruszyć. Był na mojej imprezie zaręczynowej. Kiedyś. Dawny przyjaciel Adama z czasów studiów. Klara wspominała go czasem, zawsze z tym przesadnym podziwem, który zachowywała dla mężczyzn, których chciała, ale nie mogła w pełni zaimponować.
Rozpoznał mnie, zanim zdążyłam zniknąć w kącie. Hanna Kowalczyk, powiedział, uśmiechając się, gdy podszedł bliżej. Prawie nie uwierzyłem, że to ty. Ja też nie wierzyłam. Czułam się, jakbym weszła w skórę kogoś, kto już do mnie nie pasuje. Dawno się nie widzieliśmy, udało mi się powiedzieć. Rozmawialiśmy o sztuce, o mieście, o tym, jak absurdalny był wybór win. Nie pytał o przeszłość, ani o Adama, ani o Klarę. Pytał, nad czym pracuję, która kawiarnia mi się podoba, czy wciąż szkicuję projekty ręcznie, czy przeszłam na cyfrowe. Tworzył przestrzeń, nie żądając jej. Tamtej nocy wróciłam do domu lżejsza, niż czułam się od miesięcy. To nie była miłość od pierwszego wejrzenia. To było coś cichszego, wolniejszego. Spotkaliśmy się znowu tydzień później, potem w parku w deszczową niedzielę. I zanim się zorientowałam, świat, po którym stąpałam na palcach, zmienił się. Z Michałem nie czułam się jak kobieta ukrywająca rany. Czułam się jak ktoś, kto na nowo odkrywa, jak żyć. Słuchał. Nie po to, by odpowiedzieć, nie po to, by analizować, ale by naprawdę słyszeć. Spoglądał na mnie przez stół i jakoś wiedział, kiedy potrzebuję ciszy, a kiedy rozproszenia. Nigdy nie wypełniał powietrza pustym hałasem. Z czasem zaczęłam mówić mu prawdę. Nie wszystko naraz, ale w małych porcjach. Błysk bólu tu, wzmianka o Klarze tam. Nigdy nie naciskał na więcej. Po prostu trzymał przestrzeń, gdy się rozplątywałam. Były noce, gdy siedzieliśmy do późna w moim mieszkaniu, pijąc herbatę, słuchając starych płyt jazzowych. Noce, gdy płakałam cicho w jego koszulę, nie musząc tłumaczyć dlaczego. I poranki, gdy budziłam się, widząc, że zrobił kawę dokładnie tak, jak lubię, z mlekiem owsianym i szczyptą cynamonu. W tym wszystkim odkryłam coś nieoczekiwanego – radość. Nie głośną, nie taką, którą publikujesz w mediach, ale taką, która osiada głęboko w kościach i mówi: jesteś teraz bezpieczna. Nie powiedziałam rodzinie, nie skontaktowałam się. A kiedy z Michałem zdecydowaliśmy się pobrać, tylko we dwoje, w urzędzie stanu cywilnego z dwoma świadkami poznanymi tego ranka, wiedziałam, że nie ukrywam. Chroniłam coś świętego, coś, czego nie mieli już prawa dotknąć. Nie mieliśmy białych strojów, nie było kwiatów, ani alei, ani urzędnika recytującego banalne przysięgi. Tylko ja, Michał, cichy sędzia o imieniu Janusz i dwoje starszych świadków, którzy uśmiechali się, jakby czekali, by ktoś poprosił ich, by znów uwierzyli w miłość. Padało tamtego ranka. Warszawski deszcz, miękki i nastrojowy. Pamiętam, jak patrzyłam na Michała, stojąc przed sędzią, myśląc, jak dziwne jest, że coś tak małego, tak cichego może nieść tyle wagi. Nie było westchnień, dramatyzmu, rodziny po obu stronach, tylko dwoje ludzi wybierających siebie nawzajem.
Potem poszliśmy do piekarni na rogu i podzieliliśmy się croissantem, jeszcze ciepłym, z okruchami lądującymi na jego krawacie. Śmialiśmy się, nie dlatego, że było idealnie, ale dlatego, że było prawdziwe, nasze. Michał nigdy nie prosił, bym to ogłosiła, by powiedziała rodzicom, Klarze czy Adamowi. Rozumiał, że niektóre rzeczy nie muszą być ogłaszane, by były prawdziwe. Nasze życie razem stało się własnym wszechświatem, łagodnym, świadomym, cudownie oddzielonym od tego, co zostawiłam za sobą. 2 lata minęły spokojnie. Nasz dom to przebudowany loft z odsłoniętą cegłą i roślinami, które jakimś cudem przeżyły, mimo mojej historii zaniedbywania zieleni. Michał wypełnił ściany sztuką, ja półki książkami o designie. Organizowaliśmy kolacje dla przyjaciół, którzy nie dbali o to, kim byłam kiedyś. Jeździliśmy na wycieczki bez publikowania ich. Stworzyliśmy coś niewzruszenie naszego. I byłam szczęśliwa, naprawdę, głęboko. Gdy zadzwonił mój dziadek, prawie nie odebrałam. Jego głos był słabszy niż pamiętałam, kruchszy. Hanno, powiedział, wciąż używając zdrobnienia, które tylko on miał prawo używać. Za miesiąc kończę 80 lat. Chcę jednej kolacji, tylko rodzina, jedna noc. Zawahałam się. Był jedynym, który dzwonił w moje urodziny po tym, jak zniknęłam. Jedynym, który wysłał odręczną kartkę na naszą pierwszą rocznicę ślubu, choć nikt mu nie powiedział, jakoś wiedział, zawsze wiedział. Więc powiedziałam tak. Michał patrzył na mnie, gdy odkładałam słuchawkę, troska ledwo skrywana w jego cichych oczach. Nie musisz jechać, powiedział łagodnie. Jego ręka znalazła moją. Wiem, odpowiedziałam, ściskając jego palce. Ale chcę, dla niego, nie dla nich. Podróż do Zakopanego wydawała się dłuższa niż zwykle. Im dalej na południe, tym cięższe stawało się powietrze. Wspomnienia czepiały się znajomych zjazdów z autostrady i znaków drogowych. Gdy wjechaliśmy na podjazd domu rodziców, światło już zmieniało się w złote. Wszystko wyglądało tak samo. Stary dzwonek wiatrowy śpiewał przy huśtawce na ganku, rabaty kwiatowe były zarośnięte, ale kwitnące, drzwi frontowe skrzypiały jak zawsze. Na moment znów miałam 29 lat, zraniona, bez tchu, próbując złapać oddech po tym, jak moje życie rozpadło się w tych ścianach. Ale ręka Michała na moich plecach przypomniała mi, że nie jestem już tamtą kobietą. W środku pomagałam mamie nakryć do stołu, w milczeniu, uprzejmie. Skomentowała, że dobrze wyglądam, że jest zaskoczona, widząc mnie, ale nie pytała o więcej. Mój ojciec kiwnął raz głową i wrócił do sprawdzania pieczeni. Moja nieobecność została wpleciona w tkaniny rodziny i cicho zaszyta. Ustawiałam sztućce, gdy ich usłyszałam. Dwa głosy, zbyt znajome. Klara i Adam. Nie odwróciłam się. Nie jeszcze. Pozwoliłam, by przyszli do mnie. Ich kroki nadeszły pierwsze, ostre obcasy i niski stukot eleganckich butów.
Nie musiałam patrzeć, by wiedzieć, że to Klara i Adam. Ten dźwięk zawsze oznaczał to samo. Ona miała kontrolę, a on był dwa kroki za nią, jak cień, który nosiła dla wygody. Gdy weszli do jadalni, trzymałam postawę, plecy proste, układając ostatnią łyżkę na lnianej serwetce. Potem się odwróciłam. Klara zatrzymała się w pół kroku. Adam wyglądał na wyblakłego, niezmęczonego, ale jakby ktoś wyssał z niego kolory. Klara odzyskała rezon pierwsza, bo oczywiście tak. No proszę, powiedziała, błyskając swoim charakterystycznym uśmieszkiem. Patrzcie, kto w końcu postanowił się pojawić. Wylazłaś ze swojej warszawskiej jaskini, co, Hano? Nie mrugnęłam. Miło cię widzieć, Klaro. Jej oczy szybko przesunęły się na moją lewą rękę, potem z powrotem, ciekawość zamaskowana jako protekcjonalność. Wciąż grasz w samotnego wilka, jak widzę, powiedziała słodko, dość głośno, by wszyscy usłyszeli. Przechyliłam głowę. Właściwie nie, jestem mężatką. Powietrze się zmieniło, nawet dźwięk układanych sztućców ustał. Mama podniosła wzrok z nad misek z sałatą. Ojciec zatrzymał się przy karafce z winem. Wyraz twarzy Klary zadrgał na sekundę, ale to wystarczyło. Brwi Adama się zmarszczyły. Mój mąż zaraz tu będzie, dodałam, wygładzając rąbek obrusu. Powinien być lada moment. Jakby na zawołanie drzwi frontowe zaskrzypiały, kroki, płaszcz odłożony na wieszak i wtedy wszedł Michał. Miał na sobie skrojony granatowy płaszcz, ciemne spodnie i tę cichą pewność, która nie wymagała ogłaszania. Jego oczy od razu znalazły moje, ciepłe i niewzruszone. Uśmiechnął się, mały, tylko dla mnie, i przeszedł przez pokój, jakby należał do niego. Przepraszam za spóźnienie, mruknął, całując mnie w skroń, gdy jego ramię otoczyło moją talię. Korek był koszmarny. Spojrzałam ponad jego ramieniem, by złapać otwartą buzię Klary. Adam tymczasem zamarł zupełnie. Usiedliśmy. Michał usiadł obok mnie, jego ręka lekko spoczywała na mojej na stole. Kolacja zaczęła się jak każda inna, najpierw sałatka, potem pieczony kurczak z rozmarynem i bułeczki, które dziadek upierał się, że pochodzą z tej samej piekarni od 1982 roku. Mama zadawała Michałowi uprzejme pytania. O jego pracę, rodzinę, gdzie teraz mieszkamy. Ojciec głównie kiwał głową, wtrącając się, gdy rozmowa zamierała. Ale Klara nie mówiła nic. Nie jadła też dużo, przesuwała jedzenie po talerzu jak dziecko odwlekające porę spania. Adam ledwo podnosił wzrok. Napięcie nie było głośne. Tliło się w sposobie, w jaki ramiona Klary nigdy nie były w pełni rozluźnione, w tym jak zerkała między mną a Michałem, jakby szukała szczeliny. Nie było żadnej.
Po daniu głównym dziadek wstał, unosząc kieliszek z winem. Jego głos drżał, ale był pełen wdzięku. Za rodzinę, powiedział, za przebaczenie, jeśli jesteśmy dość odważni, i za nadzieję, że nawet stare korzenie mogą znów zakwitnąć. Unieśliśmy kieliszki. Spojrzałam mu w oczy. Mrugnął. Wtedy Klara wstała, stuknęła łyżeczką w kieliszek. Ten jej teatralny gest, który robiła, gdy uwaga zbyt długo była gdzie indziej. Chciałabym powiedzieć kilka słów, ogłosiła, o mojej kochanej siostrze Hanie. Mój żołądek się ścisnął, ale nie odwróciłam wzroku. To naprawdę coś, zaczęła, jej głos przesłodzony. Znikać na lata, a potem pojawić się z mężem, którego nikt nigdy nie widział. Odważne, trzeba ci to przyznać. Nie powiedziałam nic. Michał też nie. Niektórzy z nas wierzą w przejrzystość, kontynuowała Klara. Ale inni wolą żyć w sekrecie. Jej spojrzenie się zwęziło, rzucając wyzwanie. Wtedy krzesło Adama zaskrzypiało na podłodze. Dość, Klaro, powiedział cicho, ale stanowczo. Klara odwróciła się do niego zszokowana. Słucham? Pokręcił głową. Nie musisz tego robić. Co robić? Warknęła. Wskazać, że pojawiła się znikąd, udając, że... Dość, przerwał jej. Jego głos przeciął zdanie jak szkło. Patrzyli na siebie. Cokolwiek między nimi kiedyś było, teraz nie istniało. Tylko ciężar i żal. Klara prychnęła, chwyciła kieliszek wina i wybiegła na patio, do ogrodu. Adam poszedł za nią, jego wyraz twarzy pusty. Nie wrócili. Kolacja zakończyła się cicho. Michał pomógł dziadkowi wrócić do fotela, podczas gdy ja zbierałam talerze ze stołu. Mama rzuciła mi długie, nieczytelne spojrzenie, zanim zaoferowała półserczny uścisk. Ojciec mruknął coś o pogodzie. Nikt już nie wspomniał Klary. Gdy wyszliśmy na zewnątrz, powietrze stało się rześkie. Pachniało ogrodową ziemią i resztkami tarty cytrynowej. Światło ganku rzucało miękką poświatę na podjazd. Michał ujął moją dłoń. Wszystko w porządku? Zapytał. Spojrzałam na dom, tak znajomy, a teraz tak odległy. Potem na niego. Jest, powiedziałam. Po raz pierwszy od bardzo dawna. Naprawdę jest. Szliśmy do samochodu w ciszy, takiej, która nie boli, lecz leczy. Myślałam o wszystkim, co straciłam i wszystkim, co zyskałam. Klara i Adam byli częścią mojej przeszłości, ale nie posiadali mojej przyszłości. Nie przyjechałam, by sprawić, że poczują się mali. Przyjechałam, by przypomnieć sobie, jak daleko zaszłam. Gdy Michał uruchomił silnik, jego palce musnęły moje jeszcze raz. Wiedziałam, że to nie była zemsta. To była wolność. Wróciliśmy do Warszawy, do naszego loftu, gdzie życie toczyło się dalej. Ciche, świadome, nasze. Zaczęłam projektować więcej, nie tylko wnętrza, ale też przyszłość. Otworzyłam małą pracownię, gdzie uczę młodych projektantów, jak tworzyć przestrzenie, które opowiadają historię.
Czasem, w spokojne wieczory, siadam przy oknie z kubkiem herbaty i myślę o tej nocy w Zakopanem. Nie o bólu, ale o tym, jak nauczyła mnie wybierać siebie. Na mojej biurku leży mały notes, w którym zapisałam jedną myśl po tamtej kolacji. Moja wartość nie zależy od ich oczekiwań. Czytam to czasem, gdy świat wydaje się za ciężki i przypominam sobie, że wolność nie jest głośna. Jest cicha, jak poranek po deszczu, jak dłoń Michała w mojej, jak życie, które buduję każdego dnia.